Witajcie słuchacze, to jest czterdziesty czwarty odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna, a w dzisiejszym odcinku kolejny ważny społecznie temat, czyli manipulacja w internecie i zjawisko deep fake. Temat jest naprawdę ważny i każdy z nas powinien go znać. Zapraszam. Manipulacja w internecie to nic innego jak świadome wprowadzenie ludzi w błąd, by wpłynąć na ich opinie i zachowania. Jednym z najbardziej znanych sposobów manipulacji są tak zwane fake newsy, czyli fałszywe wiadomości. Te wiadomości wyglądają na prawdziwe, ale są stworzone po to, żeby nas oszukać. Przykład. Kilka lat temu w sieci pojawiła się informacja o rzekomym porwaniu dziecka w jednym z parków rozrywki. Ludzie wpadli w panikę i przestali tam chodzić, choć okazało się, że to była tylko plotka. Ale pamiętajcie, że manipulacja to nie tylko fake newsy. Mamy też mikrotargetowanie reklam politycznych, które są dostosowane do naszych indywidualnych preferencji. Reklamy te wpływają na nasze wybory polityczne bez naszej świadomości. To trochę jak w filmie Matrix. Jesteśmy sterowani, nawet o tym nie wiedząc. Manipulacja w internecie ma wiele twarzy. Oprócz fake newsów i mikrotargetowania są też inne sposoby. Clickbait to takie chwytliwe tytuły artykułów, które mają nas skłonić do kliknięcia. Nie uwierzysz, co zrobiła ta gwiazda. Znacie to, prawda? Klikamy, a tam zupełnie inna historia. Trolling to celowe prowokowanie innych użytkowników, by wywołać kłótnię lub zamieszanie. Na pewno spotkaliście się z komentarzami, które tylko po to są napisane, by kogoś wkurzyć. Astroturfing to sztuczne tworzenie wrażenia, że dany produkt, usługa lub pogląd mają szerokie poparcie społeczne. Firmy często zatrudniają ludzi, by pisali pozytywne komentarze o ich produktach. Teraz przejdźmy do deepfake'ów. Deepfake to technologia, która wykorzystuje sztuczną inteligencję do tworzenia realistycznych, ale fałszywych filmów i nagrań audio. Dzięki uczeniu maszynowemu te fałszywki są coraz trudniejsze do odróżnienia od prawdziwych materiałów. Przykład? W dwa tysiące osiemnastym roku pojawiło się wideo przedstawiające prezydenta Zimbabwe Roberta Mugabe w kompromitującej sytuacji. Film wyglądał tak realistycznie, że wielu ludzi uwierzyło, że to prawda. Okazało się jednak, że to deepfake.
Informacje te pochodzą z raportu Europolu o zagrożeniach związanych z deepfake, Europol dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ale nie wszystko związane z deepfake'ami jest takie straszne. Na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku stworzono fałszywe wideo z Tomem Cruise'em, który rzekomo reklamował produkty do sprzątania. Ludzie zaczęli się zastanawiać, dlaczego gwiazda Hollywood reklamuje takie rzeczy. Dopiero po dokładniejszej analizie okazało się, że to deepfake. To był raczej żart niż próba oszustwa, ale pokazuje, jak realistyczne mogą być te fałszywki. Technologia deepfake wykorzystuje algorytmy uczenia maszynowego do tworzenia fałszywych treści. Proces ten obejmuje trzy główne etapy. Trenowanie modelu. Algorytmy uczą się na podstawie istniejących materiałów wideo, aby rozpoznać cechy charakterystyczne osób lub obiektów. Na przykład, aby stworzyć deepfake z twarzą znanego aktora, algorytm analizuje setki godzin nagrań wideo tego aktora. Generowanie treści. Na podstawie zdobytej wiedzy algorytm tworzy nowe treści, które naśladują rzeczywistość. Może to być film, w którym aktor wypowiada słowa, których nigdy nie powiedział. Postprodukcja, wykorzystanie dodatkowych narzędzi do poprawy jakości wideo i audio, aby było bardziej realistyczne. Obejmuje to korektę kolorów, dostosowanie dźwięku i inne techniki, które sprawiają, że końcowy produkt jest trudny do odróżnienia od prawdziwego. Przykładem może być film, który stał się wiralem na platformach społecznościowych, przedstawiający rzekomego aktora Hollywood w kompromitującej sytuacji. Mimo że wideo było fałszywe, zyskało dużą popularność, wywołując zamieszanie i szkodząc reputacji osoby, której dotyczyło. A teraz przedstawię Wam pokrótce kilka praktycznych porad i wskazówek, jak rozpoznać i chronić się przed zjawiskiem deepfake oraz innymi formami manipulacji w internecie. Po pierwsze, dokonujcie zawsze weryfikacji źródła. Sprawdzajcie, czy informacje pochodzą z wiarygodnych źródeł. Zawsze sprawdzajcie, kto jest autorem treści i jakie są jego motywacje. Jeśli coś wydaje Wam się podejrzane, prawdopodobnie takie jest. Po drugie, analizujcie przeglądane w internecie treści. Zwróćcie uwagę na nierealistyczne elementy w wideo, takie jak nienaturalne ruchy, nieprawidłowe oświetlenie czy dziwne zmiany w głosie. Na przykład, jeśli wideo przedstawia znaną osobę mówiącą coś niezwykłego, warto zwrócić uwagę na synchronizację ruchu ust z dźwiękiem. Często jest to słaby punkt deep fake. Po trzecie, używajcie narzędzi do weryfikacji.
Istnieją narzędzia online, które pomagają w identyfikacji deepfake. Przykładem jest oprogramowanie Deepware Scanner, które analizuje wideo i wskazuje, czy mogło być ono zmanipulowane. I w końcu, po czwarte, zwracajcie uwagę, by się odpowiednio edukować. Uczcie się, jak działają technologie manipulacji i jakie są najnowsze techniki wykorzystywane w fałszywych treściach. Im więcej wiecie na ten temat, tym łatwiej będzie Wam rozpoznać potencjalne zagrożenia. Pamiętajcie, że ten podcast to tylko kropla w morzu niezbędnej wiedzy w tym temacie. Zwracajcie również uwagę na drobne szczegóły, które mogą zdradzić fałszywe wideo. Na przykład deepfake mogą mieć problemy z odwzorowaniem szczegółów takich jak biżuteria, okulary czy włosy. Jeśli coś wydaje się nie tak, warto przeprowadzić dodatkową weryfikację takiej treści. Teraz, żeby trochę rozluźnić atmosferę, opowiem Wam kilka zabawnych historii związanych z deepfake. Pierwsza historia dotyczy znanej kampanii reklamowej, w której wykorzystano deepfake do stworzenia serii zabawnych filmów z udziałem różnych celebrytów. W jednym z filmów znany aktor Morgan Freeman rzekomo mówił o swojej nowej pasji – zbieraniu plastikowych kaczek. Film był tak realistyczny, że wielu jego fanów zaczęło mu przysyłać plastikowe kaczki jako prezenty, myśląc, że to prawda. Freeman musiał potem wydać oficjalne oświadczenie, że nigdy nie zbierał plastikowych kaczek, a cała kampania była tylko żartem. Druga historia dotyczy słynnego komika, który wykorzystał deepfake do stworzenia serii wideo, w których występuje jako różne postacie historyczne, takie jak Abraham Lincoln czy Julius Caesar. W jednym z filmów Lincoln udzielał porady, jak radzić sobie z problemami współczesnego świata, używając bardzo współczesnego języka. Film stał się wiralem i wywołał wiele śmiechu, ale także zwrócił uwagę na możliwości i zagrożenia związane z technologią deepfake.
I to by było na tyle w kolejnym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. Pamiętajcie, żeby zaobserwować podcast na Spotify i wystawić ocenę pięć gwiazdek. Jeśli wolicie oglądać treści na YouTubie, to zasubskrybujcie kanał Szklanka do połowy pełna podcast. Bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się i słyszymy się już niedługo.